Proszę Państwa, mamy 2016 rok i myślałem, że to się już skończyło, że okres żenady w Polsce się skończy. No a jak widzimy, no po prostu się nie skończy, bo wychodzą takie rzeczy jak film pod tytułem Planeta Singli, no i kręcimy się wokół swojego ogona, no taka jest prawda, no.
70% twojej widowni są kobiety.
No super.
No <laughs> właśnie, chciałbym, żebyś przestał je obrażać. Znaczy, żebyś na pewno przyhamował.
Kurczę, Beata się obraziła?
Która?
Nie.
Przyjaciółka Magdy.
Proszę Państwa, ja powiem tak, zamiast jakby recenzować ten film, powiem, że to jest po prostu już szczyt. Szczyt bezczelności, głupoty. No ale widocznie są widzowie, którzy chcą to oglądać, bo inaczej by nie było, no. Powiem tak pokrótce, no oczywiście to jest produkcja, jest jakby budżetowana z TVN-u. No to wiadomo, czego się można spodziewać, że mamy tutaj, wiecie, cukierkową Polskę, glamour, kurczę, kosmopolitaryzm warszawski, tam poznańsko-wrocławski, geje, lesbijki, to wszystko, wiecie, to wszystko ze sobą się kumuluje, mamy śmieszki, mamy to wszystko, wiecie, to wszystko jest takie nieco bardziej cukierkowe, nie ma tej polskiej biedy. Biedy w ogóle w Polsce nie ma po pierwsze, no bo według, no po prostu w Polsce biedy nie ma. Jest tylko, wiecie, jest nowobogactwo, jest kosmopolitaryzm, tylko to. No i to w tym filmie w większości jest, no tak to wygląda, tak to jest przedstawione.
Niezadowolone kobiety odstraszają facetów.
Tak nisko jeszcze nigdy nie upadliście. To było dno.
A jak już odstraszą wszystkich, muszą szukać jelenia w internecie.
Postanowiłam, że przechodzicie do głównej stacji.
Bez sensu to wszystko. Kto tak randkuje przez internet?
Najważniejsze to są po pierwsze, wiecie, stosunki międzyludzkie, że tu nie ma takich rzeczy, wiecie, problemy finansowe, te sprawy, że dopięcie poniedziałku z piątkiem, żeby, wiecie, żeby starczyło na to i na tamto. Tego nie ma, proszę Państwa, nie ma. Tutaj jest, wiecie, tylko, wiecie, jest problemy matrymonialne, kurczę, znalezienie swojej drugiej połówki, że jakby ta, wiecie, ta miłość była, kurczę, jedyną, najważniejszą sprawą, no. Żyjemy tylko miłością, no tylko miłością, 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 no niczego innego nie ma, no. To, że trzeba siebie zarobić, tego nie ma, proszę Państwa, tego nie ma. Żyjemy tylko miłością, cukierki, no, glamour, kosmopolitaryzm, tylko tyle.
Cześć.
A ty zrobiłaś z siebie idiotkę i to w 2 godziny.
Ja wolę umrzeć w samotności, niż spotykać się z takimi typami jak ty.
Pomysł jest taki, ty chodzisz na randki.
Nie, dwie wódki.
Nie, dziękuję.
A, no to tylko dwie wódki.
Fabuła jest taka, że lepiej po prostu o niej nie rozmawiać, no bo to jest po prostu dramat, dramat. Po pierwsze to jest, wiecie, jakiś, nie wiem, no sklejenie rzeczywistości ze Stanów Zjednoczonych, jakiś, wiecie, jakiś talk show a la Jeremy Kimmel, chyba tak, a la Jeremy Kimmel. Mogli chociaż tego wojewódzkiego tam podpiąć, no ale dobra, no podpięli tego faceta, no i no szkoda gadać, no szkoda gadać, no i wiecie, ten wpleciony internet, to szukanie, ojej, nie, po prostu na to nie idźcie, proszę Państwa, bo to, co zostało zapoczątkowane przez film, głównie film, nie pamiętam teraz tytułu, ale wiem, że to był film z panią Stenką, chyba 2004 roku. I od tego się zaczęło, tak, od tego się zaczęło i powinno się skończyć, to się powinno skończyć już dawno, a jednak się nie kończy, no bo tak jest, no. Są tacy ludzie, oni potrzebują, wiecie, połechtania swoich, wiesz, połechtania swojego ego, no po prostu nie oglądajcie tego, no nie oglądajcie tego, nie dawajcie im zarobić, no. Ja rozumiem, jest kapitalizm, wszystko fajnie, ale trochę rozumu, trochę rozumu. Ja sądzę, że ten film po prostu powinien skończyć na śmietniku historii, żeby go osądzili, bo szkoda gadać, szkoda gadać, no po prostu nie idźcie, dziękuję.